Hej, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym tutorialem makijażowym i do wykonania tego makijażu zainspirował mnie zestaw akcesoriów w neonowym, kanarkowym kolorze Adley. I neony są teraz wyjątkowo modne. Jeżeli lubicie neonowe dodatki, to polecam Wam przemycić właśnie neony w makijażu, ponieważ prezentuje się to świetnie, ale musicie pamiętać, że taki mocny kolor najlepiej wygląda zestawiony z neutralnymi, delikatniejszymi kolorami, czyli przykładowo z brązami, tak jak zrobiłam to dzisiaj, żeby tego wszystkiego nie było za dużo. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko wykonać, to oglądajcie dalej. Makijaż oka zaczynam od jasnego brązu z palety Mocha Latte i zaznaczam nim załamanie powieki. Następnie sięgam po białą kredkę ColorTrend i nakładam sporą ilość na dłoń i następnie palcem aplikuję na powiekę. To podbije maksymalnie następnie nakładany cień. Teraz czas na naszego neonowego kanarka i taki cień znajdziecie w palecie Luminosity. Ten cień aplikuję palcem na wcześniej nałożoną białą kredkę. W tym momencie wyciągamy z niego bardzo duże krycie i maksimum pigmentu. Wracam do pędzelka i poprawiam załamanie, żeby całość była czyściutka. Ten sam jasny brąz, którego używałam wcześniej, nakładam na powiekę dolną, trzymając się zewnętrznych kącików. Rozcieram puchaczem, żeby efekt był bardziej przydymiony. I teraz najjaśniejszym cieniem z palety Mocha Latte rozświetlam wewnętrzne kąciki oka. Czarnym eyelinerem w pisaku rysuję dość grubą kreskę zakończoną jaskółką. I wracając do palety cieni, biorę odrobinę ciemniejszego brązu, żeby wzmocnić kształt załamania powieki. Podkręcam rzęsy za pomocą zalotki. Tuszuję je czarnym tuszem Big and Multiplied.
A dla wszystkich fanek mocnych rzęs doklejam pasek naturalnie wyglądających sztucznych rzęs, ale ten krok oczywiście możecie pominąć. Bronzerem z palety Peach Contour konturuję policzki, żeby delikatnie wyszczuplić twarz i nadać jej odrobinę koloru. A na ustach ląduje błyszczyk w odcieniu Renewing Rose, który jest na tyle neutralny, że nie zaburzy intensywności makijażu oka. Na koniec dodaję na policzki odrobinę blasku perełkami rozświetlającymi i całość jest gotowa.
I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że tutorial Wam się przyda. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, żeby być z nami na bieżąco. I dziękuję za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się, pa pa.